Witam Was. Powiem w tym poradniku, jak zrobić efekt pioruna walącego w ziemię w Gothic 1. Będziemy potrzebować Rockefellera i jakiegoś ludka, na przykład charakter helpera, i to wystarczy. LOLO 350. Dobra, przenieśmy się w moje ulubione miejsce pracy. No i jesteśmy. Tak jak mówiłem, potrzebujemy Rockefellera i charakter helpera. A oto i oni XD. Na Rockefellerze ustawiamy magię grom. Potem Rockefellerem idziemy do progu dachu i przemieniamy się w charakter helpera. Potem charakter helperem idziemy do progu dachu i przemieniamy się w Rockefellera. Potem naciskamy Caps Lock i potem naciskamy literę K, żeby nasz Rockefeller stał w powietrzu. A gdy już stoimy w powietrzu, używamy magii grom i walimy w charakter helpera. Podczas czarowania zamieniamy się w niego i idziemy tak jak na filmie. Potem trzeba się innym wydostać z lochów. Ja użyłem Rockefellera, a wy możecie wpisać kod na charakter helpera lub na głównego bohatera, czyli insert pc podkreślenie hero. Potem się w niego zamieniamy i klikamy magiczny klawisz F8. A oto efekt naszej ciężkiej pracy.
Where's my samurai?